Dzieci Komunijne Dzieciom Misji 2023. Nowy plakat i nowy obrazek. Żaden element nie jest przypadkowy. Przede wszystkim Pan Jezus. To On jest głową Kościoła. Mówimy o Kościele, że to ciało Chrystusa. Jedno ciało, jedna głowa, jeden Kościół. Tym, co łączy nas w Kościele, to wiara, krzyż Pana Jezusa. Tym krzyżem zostaliśmy namaszczeni w dniu Chrztu Świętego. Ten sakrament włączył nas do Kościoła. Chociaż różnie wyglądają ludzie na świecie, mają różny kolor skóry i inaczej się ubierają, to jeden jest świat, jedno ciało Chrystusa, jeden Kościół. Wszyscy należymy do tej samej rodziny Bożej, do tego samego Kościoła. Chleb i wino. Eucharystia jest tym, co łączy chrześcijan na całym świecie. Co łączy nas wokół Chrystusa, bo to przecież On sam daje nam swoje ciało i swoją krew w Eucharystii. Pismo Święte to nasz przewodnik w życiu. Tam spisana jest cała nauka Pana Jezusa. Czy wiecie, że Pismo Święte zostało przetłumaczone na prawie 3,5 tysiąca języków świata? To dlatego, żeby Słowo Boże dotarło do każdego człowieka. Duch Święty to On prowadzi Kościół i prowadzi każdego z nas codziennie, żebyśmy wierni byli Panu Jezusowi i nauce Kościoła. Dzieci komunijne, tak jak wy w Polsce przygotowujecie się do pierwszej Komunii Świętej, tak również dzieci na całym świecie. To ważne wydarzenie, kiedy po raz pierwszy można przyjąć Pana Jezusa. I dlatego dzieci komunijne dzieciom misji. Chcemy modlić się za naszych rówieśników w krajach misyjnych i wspomagać ich. Jeden Pan Jezus, jeden Kościół, jedna rodzina. A w rodzinie chcemy się o siebie troszczyć i sobie pomagać.